Już?
Już.
A teraz zapraszamy na chwilę poezji.
I zakochaj się szczęśliwie, a ja będę tylko chuchać. Miłość rankiem wpuść ukradkiem, a ja będę cicho słuchać. Wpuść motyle, słońce w mieście, sprawdź, jak świeże jest powietrze. Miłość niech jak dym się snuje i leciutko zawiruje. Niechaj pośpi w opowieści, w głowie niech się całkiem zmieści. Taka miłość nieszalona, co na miarę już skrojona. I zakochaj się szczęśliwie, a ja będę bardzo dbała, żeby taka szara miłość złotym światłem cię zalała. Będzie szła spokojnie drogą, nie ciągnęła na urwisko, tylko wyjrzyj z marzenia. Miłość jest tak całkiem blisko.
Dzień dobry. Teraz zapraszam na rozważania o tym, co autor wiersza miał na myśli. W tle, gdyby coś tak szumiało, to będzie mały wentylator, bo jest gorąco i no niestety muszę wystąpić z wentylatora. I zakochaj się szczęśliwie. Tutaj autor radzi i powiem, że są to bardzo dobre życzenia. Także autor, no nie wiadomo, czy jest szczęśliwy, czy nieszczęśliwy, bo albo jest szczęśliwy i komuś doradza, że też powinien się szczęśliwie zakochać, szczęśliwy w miłości oczywiście, albo no nie zaznał jeszcze tego szczęścia w miłości i radzi jakiejś osobie miłej, nie wiem, czy sercu, czy duszy, żeby się jednak zakochała szczęśliwie, bo ta miłość szczęśliwa przeważnie bywa szczęśliwsza od tej miłości nieszczęśliwej i człowiek wtedy jest bardziej zadowolony, jak jest szczęśliwie zakochany. I tu takie pewne zdanie się w tym wierszu pojawia o chuchaniu i tu powiem Wam, że nie wiem, bo albo mówi się, że się chucha i dmucha, czyli że to się delikatnie podchodzi, albo chuchanie kojarzy się z tym, że ktoś jest pod wpływem alkoholu i ktoś drugi mówi mu, proszę chuchnąć. Także ja tego jeszcze do końca nie rozwikłałam.
O co tu chodzi w tym momencie autorowi, że będzie chuchał. Jest tu w tym wierszu też mowa o miłości wpuszczanej ukradkiem, życzeniu miłości wpuszczanej ukradkiem rankiem. I powiem, że jest to coś nowego, bo miłość rankiem przeważnie się wypuszcza, otwierając drzwi cicho na klatkę, żeby sąsiedzi nie zauważyli, a tu trzeba ją wpuścić i to jest takie nowum. Autor jest poetą nowoczesnym. Radzi też wpuścić motyle, słońce w mieście, motyle zapewne w brzuchu. Motyle w brzuchu to są nieodłącznym elementem miłości, zwłaszcza takiego zakochania pierwszego. Słońce w mieście, no wiadomo, kojarzy się z piosenką, ale ta piosenka jest taka bardzo wesoła, więc no, autor ma tu na myśli jednak radość, tańce, pisząc o słońcu w mieście. Radzi też sprawdzić świeżość powietrza, co teraz w aktualnych czasach jest bardzo ważne i są specjalne takie mierniki do sprawdzania poziomu zanieczyszczenia i myślę, że takie sprawdzenie świeżości powietrza przy miłości jest niezwykle istotne, żeby nikt się nie zatruł. Ale później coś nam tu nie pasuje, bo tu radzi, żeby miłość się snuła jak dym. To jest wiersz pełen takich paradoksów i sprzeczności, bo ma być świeże powietrze, a jednocześnie ma się snuć dym. I o co tu chodzi? Trzeba się nad tym zastanowić. I jeszcze mało, że to ma się snuć jak dym, to jeszcze ma zawirować. A wirowanie jest różne. Może zawirować ze szczęścia, ale może też coś zachachmęcić. Więc jaka w sumie ma być ta miłość? Ma też spać w opowieści, czyli chodzi tu o jakieś dłuższe wypowiedzi, żeby można było sobie po prostu kochając porozmawiać i w głowie niech się całkiem zmieści. Czyli że ta miłość jednak ma być taka do ogarnięcia, nie taka szalona. To chyba autor już przeżył kilka miłości i ta miłość, ta, którą radzi, jest inna. Cóż tu dalej? A, no tak jak myślałam. Taka miłość nie szalona. Ta miłość ma być po prostu już spokojna, skrojona na miarę jak dobry garnitur, czyli po prostu ma człowiekowi pasować i człowiek ma z tą miłością dobrze wyglądać. Ktoś będzie o nią dbał. Znaczy ta osoba, ten autor, nie wiem jak to się będzie działo, może będzie pisał wiersze i wtedy ta miłość będzie taka zadbana.
I jednocześnie jest tu też mowa o szarej miłości, czyli tak jak myślałam, idę dobrym tropem, chodzi o zwykłą miłość przeciętną, a jednocześnie ta miłość przeciętna ma zalać złotym światłem. Czyli, ciągle mówię chyba czyli, ale tak się zastanawiam, piszę to, nie piszę, przepraszam, mówię zupełnie bez napisania sobie, zapisania sobie czegokolwiek na kartce, tylko tak na żywca to analizuję. Miłość szara ma zalać złotym światłem. Prawdopodobnie chodzi o to, że autor już jest po różnych szalonych wybrykach miłosnych i w tej chwili uważa, że jednak szara, zwykła, skrojona na miarę miłość może być ciekawsza niż ta miłość szalona i to ona właśnie może zalać złotym światłem. Ona może przynieść tę szczęśliwość, to otwarcie, ten no, ciekawy, jasny widok, a nie takie tam dręczenie się od szału do, nie wiem, rozpaczy. I ona sobie będzie szła spokojnie drogą, ta miłość nie będzie ciągnęła na urwisko, bo po prostu będzie skrojona na miarę. Teraz jeszcze oprócz wiatraka tu słychać walizkę za oknem. O, to jest właśnie to, jeżeli słyszycie takie terkotanie, to ktoś walizkę tu ciągnie, czyli ktoś, ktoś w moim bloku tu ukradkiem wraca o poranku z walizką. Cóż tu mamy dalej? A, no i końcówkę już mamy. A, nie będzie ciągnęła na urwisko, jeszcze tu jest mowa, to jest bardzo ważne. Czyli nie będzie nas skłaniała do różnych głupich pomysłów, zakochania. No, wiadomo, człowiek się zakocha, to i coś tam nie pójdzie nie tak, to różnie, różnie to bywa. I cóż tu mamy? Aha, tylko wyjrzyj za marzenia. Miłość jest tak całkiem blisko, czyli to mówię, czyli chodzi o to, że mamy jakieś wyobrażenie miłości, czy autor, ale no wiadomo, że my czytając też coś interpretujemy, coś sobie tam podkładamy w środku, tylko wyjrzyj za marzenia. Chodzi o to, żeby nie idealizować, nie wymyślać sobie tej miłości, tylko żeby ją przyjąć taką właśnie, taką zwykłą, skrojoną dla nas na miarę i nie szukać w życiu nie wiadomo czego. Taka jest moja interpretacja tego wiersza, tu przed chwilą oto wysłuchanego, i zapraszam słuchaczy do analizy własnej. Dziękujemy razem z recytatorką. Autorki nie znamy, bo jest to ten wiersz właśnie z tego znalezionego pamiętnika. Pa, pa, miłej niedzieli.